Zaskakujka. Trzy, dwa, jeden.
Wybiła za dziesięć dziesiąta, witam Was w sześćdziesiątym piątym epizodzie Jamy Niemula. I dziś pogadamy o nartach wodnych, zapraszam.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be
Siemanko, przyszedłem do Was z domu dzisiaj. <laughs> W niedzielę za dziesięć dziesiąta, taka piękna godzina, żeby wyjść z domu. <laughs> Piękny też mamy dzisiaj odcinek sześćdziesiąty piąty, ale jestem troszeczkę zamulony, więc żeby nie mulić, troszeczkę się napiję. <laughs> Mam nadzieję, że doda mi to skrzydeł.
Naprawdę cały naraz?
Nie, na dwa łyki. <laughs> O ku... Uh. Asterix Obelix, wypiłem ten kociołek. <laughs> Zobaczcie, jak jeszcze nie wiecie o tym, że mamy coś takiego, to wy też możecie mieć. Tylko wejdźcie sobie na nasz sklep, czyli sklep kropka niemul kropka p l i nabądźcie. Są też super okulary, ale jako że jest wieczór, to w nich nie chodzę, nie? Co, sześćdziesiąty piąty epizod Jamy Niemula. Fajnie, już dobre, dobre cyfry tu wchodzą na początek, więc przypomnę Wam, żebyście pamiętali już tak na stałe, że w tym miejscu możecie znaleźć sobie tematy na kolejny odcinek i głosujcie na nie. A my chyba zaczniemy standardowo, czyli Breaking News. Nasz reprezentant w dirt B M X-ie nie pojawi się na X Games. Konkretnie Dawid Godziek, czyli nasz ultraniemul z jednego z odcinków, na hopie koło swojego domu, na treningu, rozwalił sobie kolano, konkretnie zerwał więzadło krzyżowe, pękła mu łękotka i wylądował w szpitalu. Ale jak sam mówi, wraca w przyszłym sezonie prosto na X Games. Niegroźnie wyglądało, a troszeczkę się zesrało. <clears throat> A już za cztery dni we Wrocławiu, czyli po raz pierwszy w Polsce, rozpocznie się The World Games, czyli dziesięciodniowa impreza, konkretnie Igrzyska Sportów Nieolimpijskich, na których będziecie mogli zobaczyć na przykład Ultimate Frisbee, karate, tańce figurowe, e, bóle. Co tam jeszcze miałeś, Piotruś?
Eee, Wspinaczkę byłem.
Wspinaczka na czas, tak jest, bardzo.
Baseball.
Baseball, sumo, naprawdę konkretne sporty przez dziesięć dni we Wrocławiu. Sprawdzajcie, czy są jeszcze bilety, bo warto, naprawdę warto się tam pojawić.
Niegrzeczna dziewczynka z Polski. Tak jest, Joanna Jędrzejczyk miała swoją wizytę w Hollywood niedawno, kilka dni temu. Jak się okazuje, w przyszłym sezonie pojawi się na wielkim ekranie. A jak sama mówi, jej rolą będzie łobuziara? Tak, łobuziara ze wschodnioeuropejskim akcentem. Domyślacie się, w jakim filmie wystąpi?
Bardzo porzadna dziewczyna.
Trudno. Co robić?
Czy będzie to miś? <laughs> Joanna Jędrzejczyk, bang. No a my sobie przechodzimy teraz do głównego tematu naszego odcinka, jakim dzisiaj jest, e, są albo jest, w sumie występuje też w jednej e, wersji jednej narty, także narty wodne. Narty wodne, kolejna dyscyplina wodna, nieco podobna do wakeboardu. W sumie to e, podobieństwo jest takie jak między snowboardem a nartami. Na nartach wodnych pływa się za motorówką lub za specjalnym wyciągiem. Ej, za specjalnym wyciągiem.
Ładnie pachniesz, co to za zapach?
Wyciąg z fiuta.
Z tym, że tylko na spokojnych wodach, czyli jeziora, rzeki, zalewy. Mamy trzy główne dyscypliny i kilka rodzajów desek. Można pływać na dwóch bądź jednej narcie, a może być ona krótka i szeroka, albo długa i wąska, w zależności od specyfikacji i dyscypliny, w jakiej startujemy. I tak na przykład w slalomie płyniemy na jednej narcie, która jest dość długa i wąska, co umożliwia szybkie zwroty. Płyniemy za motorówką bądź wyciągiem. Jeśli jest to motorówka, musi, musi ona płynąć po wyznaczonej linii, natomiast zadaniem narciarza jest ominięcie slalomem sześciu boi. Przy maksymalnej prędkości łodzi u facetów pięćdziesiąt osiem kilometrów na godzinę, u pań pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Z tym, że wtedy narciarz płynie ponad sto, grubo ponad sto na godzinę. To już jest dobra prędkość. A wygranego wyłania się w ciekawy sposób, przez skracanie liny co przejazd. Więc kto zaliczy więcej bojek na najkrótszej linie, ten po prostu wygrywa. Kolejną konkurencją jest jazda figurowa. I tutaj w zależności za czym płyniemy, konkurencja troszeczkę się różni. Za motorówką tworzy się fala, na której dodatkowo możemy się wybić. Tutaj też pływa się na jednej narcie, lecz jest ona dość szeroka i krótka. Zawodnicy mają dwa przejazdy po dwadzieścia sekund, żeby pokazać, na co ich stać. A różnica właśnie, ta deska przypomina troszeczkę wakeboard. Główną różnicą jest to, że na desce, na narcie wodnej stoimy frontalnie, nasze barki są w kierunku jazdy, przednia stopa ustawiona do przodu, druga pod kątem, a na wake'u jest pozyc- pozycja boczna. No i jak są narty, to musi być co? Skoki narciarskie.
Z tym, że na wodzie i tutaj w końcu pływamy na dwóch i to szerokich i bardzo długich nartach. Rozpędza nas motorówka, maksymalna jej prędkość to pięćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę, a sam skok podobny jest do tych, które znamy z zawodów zimowych, z tym, że nie jest oceniany styl ani lotu, ani lądowania. Pod uwagę jest brana tylko odległość, a ta sięga nawet sześćdziesięciu metrów i powyżej. Okazuje się, że w Polsce, a konkretniej w Augustowie,
Augustowskie noce nad brzegami drzemiące.
organizowane są jedne z większych w Europie, jeśli chodzi o skoki właśnie na nartach wodnych zawody. Całe zawody nazywają się Lotto Netta Cup i rok temu były to drugie zawody w Europie, jeśli chodzi o długość, długość samych lotów. No ale nie odpuszczę sobie wspomnieć chociaż o historii tego sportu. Wynaleziony został oczywiście w U S A i to już w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, także ma troszeczkę historii za sobą, przez Ralpha Samuelsona. A już od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku co dwa lata organizowane są Mistrzostwa Świata. Natomiast do Polski narty wodne dotarły troszeczkę później, pod koniec lat pięćdziesiątych. Wtedy na śląskich jeziorach Pogoria i e, Dzierżno, w Augustowie, w Szczecinie i na jeziorze Zegrze w Warszawie można było spotkać pierwszych zajawkowiczów. E, możemy się też pochwalić tym, że w dwa tysiące ósmym roku w Polsce została zakończona budowa najdłuższego w Europie wyciągu na narty wodne. Pętla liczy tysiąc sto metrów, czyli ponad kilometr jazdy na wyciągu, a sam wyciąg znajduje się w Szczecinku. No to mamy takie kilka nawet obiektów. W Augustowie jest jeden też około siedmiuset metrów, ale ten Szczecinek właśnie wymiata. Największy w Europie i chyba jeden z większych w ogóle na świecie, ale tego nie jestem w stanie Wam potwierdzić. No to teraz czas na co? Żebym zawołał naszego ziomka, który zaraz tu przyleci. O, chodź tu, Brianusz. Damy ocenkę. Narty wodne. Czekaj. Brianusz, napij się, cholera jasna. No nie umiesz latać. Chyba wyrywa się, ty!
Dostał.
Ale poleciał. <laughs> Dostał skrzydeł. Zobaczmy, co tu się dzieje. High five. Piąteczka e, zasłużona. Może nie sport ekstremalny, stricte ekstremalny, ale prędkości i w ogóle odległości, na jakie skaczą, gleby przy slalomie, jakie są w ogóle, to zaraz zobaczycie na sam koniec. Ale moim zdaniem zdecydowanie zasłużona piątka. Jest, brakuje tak, brakuje samej zajawki i jakiegoś takiego chillu.
Brakuje zajawki. Polotu.
Chillu, pol, polot to jest przy skokach akurat. Ale, ale mm, ekstremalnie na pewno jest waląc przy stu, a nawet zobaczycie sto dwadzieścia siedem mil na godzinę, to ile będzie kilometrów?
Więcej niż sto.
Więcej niż dwieście, więcej niż około dwieście kilometrów na godzinę.
Więcej niż dwieście.
To jest y, ostatni fail, zapamiętajcie, ostatni fail zdarzył się przy dwustu kilometrach na godzinę. Ha, ha, ha. A tymczasem przyznajmy miano Ultra Niemula komuś.
Czyli przeszukanie polskiej sceny nart wodnych, znalezienie jednego niezamulacza, który radzi sobie na nartach bardzo fajnie, a czasem bardziej nawet na jednej narcie. I dzisiaj jest nim Dawid Kazek. Dawid Kazek jest mistrzem Polski w jeździe figurowej w kategorii Open. Oprócz klasycznych zawo- zawodów za motorówką czy za wyciągiem, tak jak widzicie, e, brał udział Dawid w takim pokazie, jak zalali nam Stadion Narodowy, to założyło się raz jak nie zamknęli dachu, a raz postawili tam basen, nie? E, I były pokazy właśnie różnych, różnych pływackich kategorii i w tym dyscyplin, i w tym właśnie nart wodnych, i tam e, Dawid wziął udział w takich zawodach, kto wykręci więcej salt do tyłu na tym dziewięćdziesięciometrowym basenie. On oczywiście wygrał i wykręcił osiem salt, czyli praktycznie salto na dziesięć metrów. Przy prędkości tam jest chyba około piętnastu do dwudziestu na godzinę, jakich ciągnie. Sładnie, naprawdę musiał się bardzo, bardzo zwijać, żeby to zrobić. No i przygotowałem dla Was jeszcze jedną rzecz, jaką jest taki, wiecie, jak, jak, jak jecie z ogórkiem taką kanapkę i pod tym jest taki smalczyk. Taki. Smaczek Niemula! A w smaczku Niemula dzisiaj zobaczycie, że żeby pływać na nartach wodnych nie potrzebujemy ani e, motorówki, ani wyciągarki, ani nawet nart. Bęk! Co? Tak. Od tego to już nie ma. Same skoki. I czym przy tym jest chodzenie po wodzie? No powiedzcie. Pikuś, <laughs> pikuś, pan Pikuś. Na dzisiaj byłoby to wszystko. E, oczywiście przypominam Wam, że w tym miejscu, o tu dokładnie tutaj, możecie wybrać sobie temat na kolejny odcinek, który będzie już za tydzień, w kolejną niedzielę. Jama Niemula sześćdziesiąt sześć. <laughs> Jeszcze jedna szóstka i będzie grubo. E, teraz razem z Piotrkiem łapiecie za myszę i klikacie Du, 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 subskrybuj. Zostawcie też łapkę w górę albo w dół, komentarz, cokolwiek, jakiś ślad po sobie, możecie zostawić nawet uśmieszek. <laughs> Cokolwiek, a my widzimy się już za tydzień. Pamiętajcie, że czekają na Was jeszcze fejle. Klapniesz czy nie?
Mogę klapnąć.
Klapnij. Także widzimy się za tydzień, a teraz zobaczcie kilka upadków na nartach wodnych. Pozdro. Klap, klap, klap. Fail time. O, takie coś.